Drugi model zapisu na wizytę, model ze względu na odpowiedni kanał komunikacji. Pozwolicie, że ja szybko teraz sobie uruchomię ten model, bo nie chciałam Wam uruchamiać wszystkich modeli naraz, żeby nie wprowadzać takiego dużego chaosu zmian w Wasze życie. I teraz pokażę, jak ten model wygląda zapisu. Znowu standardowo dodaj wizytę plus. I teraz mamy do wyboru kanał komunikacji, a nie płatnik czy od razu specjalista. Czyli określamy, jakim kanałem komunikacji pacjent jest zainteresowany. Czy chce się połączyć ze specjalistą poprzez wideokonsultację, czat SMS, czy to ma być wizyta telefoniczna, czy też stacjonarna. To są podstawowe wszystkie możliwe kanały komunikacji z pacjentem. Jeżeli pacjent wybierze telefoniczną wizytę, chce się umówić na telefoniczną, to znowu rejestratorka ma szybkie podpowiedzi, kto wykonuje telefoniczne wizyty i jakie usługi są możliwe przypisane do tych konkretnie kanałów komunikacji. I w tym momencie, jeżeli wybiorę odpowiednią usługę, następnie wybiorę termin i godzinę, zapiszemy pacjenta, to również pewnie nasuwa Wam się pytanie, skąd ja jako specjalista będę wiedzieć, w jakiej formie mam się skontaktować z pacjentem. Mianowicie zawsze po kliknięciu w daną rezerwację w oknie informacyjnym do wizyty pojawia nam się informacja na temat kanału komunikacji, czyli od razu wiemy, w jakiej formie mamy się skontaktować z pacjentem.